Hej, hej, witam was na naszym kanale, no to gramy!
No to gramy!
A dzisiaj gramy sobie w szybkie malowanie.
Tak, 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 bardzo Wam się podobał ten film właśnie z szybkiego malowania, więc szybciutko wchodzimy do pierwszej rundy i zobaczymy, co mamy do malowania.
Tak, mhm.
Tak właśnie, no właśnie, ten ostatni odcinek z tym malowaniem bardzo.
Oby coś prostego. Żyrafa.
Żyrafa!
O mygy.
Dobra, jak narysuje Monika i namaluje żyrafę?
Dobra, ja najpierw zrobię trawkę, bo wiecie, zawsze jak się robi trawkę, to tak jakby to jest jakieś ulepszenie, co nie? I tak jakby to nie jest sama ta żyrafa, co nie?
No dobra, więc...
A w sumie to nam chwilę tylko zajmuje, więc dobra. Nie mam pojęcia, jak narysować żyrafę.
No na pewno co żyrafa ma? Charakterystyczne?
Długi, długą szyję.
Długą szyję. No dobra, więc robimy długą szyję. Można będzie zrobić też jakieś drzewo, żeby to właśnie było widać, że to jest żyrafa, która sobie tam zjada jakieś liście.
Czekaj. Tak.
No nie wiem, jaką tu będzie ma Monika miała koncepcję.
Matko, co to jest? Nie wiem, ja po prostu, wiecie, rysuję jakąś najpiękniejszą żyrafę, jaką tylko potrafię.
No świetna żyrafa, troszkę tak jak lampka na, na y, biurko.
Ale żyrafa ma cztery nogi.
No ale, <laughs> ale można powiedzieć, że to jest żyrafa.
No i jeju.
Bardzo ładnie.
Dobra, ja robię jeszcze takie łatki, bo żyrafa takie ma.
Ma łatki, dobra.
Poczekajcie.
A to drzewko zrobisz, czy nie? Tak jak ci podpowiedziałem na...
Zrobię, zrobię, zrobię właśnie.
No, bo to drzewko by było właśnie takie charakterystyczne, że ona sobie tam zjada. Jeszcze może jakieś oczy jakieś, żeby to było wi- wiadomo, że to jest zwierzę, no ale dobra.
No to tak, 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 tylko... A nie lampka.
No właśnie, a nie lampka na y, biurko.
Ale to chyba tylko tata myśli, że to jest.
<laughs> Jakoś tak mi się pierwsze skojarzenie to takie, że to jest... No nie, no teraz już troszkę wygląda jak żyrafka uśmiechnięta.
Ja muszę jej zrobić uśmiech, żeby wszyscy na mnie głosowali.
No właśnie, właśnie, bo tutaj później zaraz będzie głosowanie i zobaczymy, który rysunek jest najpiękniejszy, który wygra i który, która żyrafa okaże się najbardziej taka podobna do, do siebie.
Realne.
Jesteśmy też ciekawi, jak nasi przeciwnicy malują w tym momencie, nie?
Tak, właśnie, no ale oby, oby nieładnie, oby nieładnie.
O, nieładnie, no zobaczymy, no jeżeli ktoś będzie ładnie malował, no to oczywiście damy dużo tutaj tych gwiazdeczek, tych punkcików, no ale na razie to my skupiamy się na swoim rysunku i malunku.
<laughs> No. Mu punkcików, tak. Tak, i tak to wygląda. Ej, mi się w sumie podoba, ale poczekajcie, ja myślę, żeby jeszcze zrobić takie, takie o liście, żeby było...
No świetnie, bardzo ładnie. A, liście. Jeszcze sobie taki, te koło niej może taki liść jeden taki, że ta ona sobie tak zajada.
No.
Ale dobre liście, mm, mm, mm. Żyrafce bardzo smakuje. No słuchajcie, jeszcze minutka. Mm.
Ej, to jest ładne. Mi się podoba, a wam?
Mm. Mi się na przykład, mi się podoba, a wam, drodzy widzowie, podoba się?
Podoba.
Możecie napisać o tym w komentarzu.
Ej, nie wiem, czy zrobić takie niebo, takie ten. Oj, nie, dobra.
Uuu, coś troszeczkę poszło na żyrafkę. No dobra, piszcie nam w komentarzu, czy wam się podoba ta żyrafa Moniki, czy wy gracie w tą grę właśnie, w to szybkie malowanie, bo jest, tutaj się niby nic nie dzieje, tu nie ma zbyt dużej akcji, ale jednak trzeba tutaj się wziąć do roboty, coś fajnego namalować, coś stworzyć od siebie.
O, takie zrobię niebo. Właśnie. Tak, ale wiecie, tak, fajnie by było, znaczy, no, Fajnie, je-, z jednej strony fajnie, a z drugiej nie. Jakby tutaj było na przykład trzydzieści sekund i jakby były jakieś proste rysunki, co nie?
Aha, takie.
Na przykład jakieś, wiecie, takie proste drzewo, co nie? I w te trzydzieści sekund to wtedy całkiem by było takie speed, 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 co nie?
Mhm, mhm, no. No właśnie, no dobra.
A tak to ile tutaj mamy? trzy minuty? To w sumie jest sporo.
Trzy minuty, długo, bo tu czasami, no nie wiem, czy dobre są te chmury, bo jakoś zamazujesz cały ten rysunek.
Dobra, nie ma ich.
Aha, jeszcze likwidujesz, tak? No dobra, na szybko, zobaczcie już w ostatniej chwili.
Jest.
Dobra, o tak mi się wydaje, jest bardziej e, e, tak widocznie.
Dobra, serduszko.
No dobra, teraz oceniamy, tak?
<laughs>
Zobaczymy, e, które miejsce Monika zajmie. E, czy ten malunek, jej rysuneczek, e, maluneczek jest piękny.
Dobra, pierwszy mój.
No dawajcie, dawajcie, dawajcie dużo gwiazdeczek.
No, no wiecie. Proszę, pięć gwiazdek, proszę.
Prosimy bardzo, jak najwięcej, żeby ta żyrawka nasza mm, zdobyła teraz.
Wygrała tutaj, tak.
Ciekawe. O, powiem wam, troszkę ta, no, ładna żyrafa.
Ej, tu się należą trzy punkciki. Ładna jest, kurczę.
Ładna, no, taka właśnie bardzo podobna do, no, no i taki ten żół, żół, żółty kolor taki fajny.
Taka kształtna jakaś. No.
No, troszkę taka dinozaurowata, ale, ale też całkiem sympatyczna.
Okej, jedno. No, tak jakby właśnie. Taką to szyję ma tak do przodu. Ale dobra, ale dam jedną gwiazdkę, bo jest okej.
No, jedno, jest okej, całkiem fajny.
Spoko.
Ogonek ma fajny taki jakiś, o, to tylko tyle.
No. O, dobra, już. No.
Szkoda, że nie ma więcej.
Kto wygra... Ja! Jestem na pierwszym miejscu, kochani!
Monika, słuchajcie, wygrała. No dobra, nie było może zbyt dużo graczy, ale
Jest! Dobra. Tak, byliś... Tylko trzy osoby są.
trzy osoby tylko są, więc, więc każdy zdobył jakiś medal, prawda?
Ale dobra. Ej, w sumie to jest spoko.
No, będziemy malować.
Mhm. Ale w ogóle sporo osób doszło. Patrzcie, ile jest. Sporo.
Sporo, no, no bo był wieloryb, czyli znowu zwierzę, słuchajcie.
Wieloryb. O, dobra. Akurat mam taki spoko kolor, nie?
A ja myślałem, że będą tu jakieś hasła związane trochę ze świętami e, Bożego Narodzenia, bo to się wszystko...
Ej, ale ja, ja w to grałam kiedyś i był ten, i był y, prezent, żeby namalować.
No. Aha. No dobra, ale na razie jest wieloryb.
Ja wiem, ja wiem. Ja mam taką koncepcję. Teraz to wygląda jak taki ten od żółwia. Ten, ten pancerz taki.
Mm, no tak, pancerz, tak. No wieloryb, skorupa.
Jak to się mówi? Skorupa.
E, słuchaj, wie, o, no ale no, a wieloryb też ma taką pewną cechę charakterystyczną.
No właśnie, nie pancerz. Ale patrzcie, to się robi tak o, że tutaj on ma na dole.
Uuu, no nie wiem, co to jest?
No nie znacie wieloryba? To jest takie coś na dole. <laughs> Tutaj mają być takie paseczki.
Ojojoj. Ojojoj. No nie wiem.
Ja mam dobrą myśl.
To bez tego jasnego niebieskiego bardziej mi się yy, yy, przypominało wieloryba.
Patrzcie. Tak, o, i tutaj są takie pasy. No tata, nie wiesz, jak wygląda wieloryb?
No to do, no dobra.
Takie paski tu są.
A, aha. No dobrze, dobrze, niech będzie. Niech tak będzie.
No, pyk.
Czyli to jest taki wieloryb jak? Yy, patrząc, patrząc na niego od przodu, czy jak?
To jest norm... Nie wiem, jak się na niego... <laughs> Nie wiem, ale to jest...
A gdzie ma głowę? Ja, jak to, to, to widzisz? Ja tego...
Zaraz jeszcze coś spokojnie domaluję głowę.
Mhm. No dobra. A jeszcze wieloryb to wiadomo, że ma co takiego?
Ogonek. No, jest dobry! Patrzcie, jaki ładny wielorybek.
A nie, no dobra, no może i spoko.
Ale co ma, co ma?
No takie na, na tym, na grzbiecie ma taką dziurkę, którą wypuszcza, którą wypuszcza y, wodę, nie? Taką tryskającą wodę, no.
Wiem, dobra, to czekajcie, robimy takie coś.
Trys... Aha.
Pyk, ale nie takie, a nie aż taki ten, no.
Nie takie duże, nie takie duże, taką malutką ma i wodę tryskającą z tego. Nie?
Takie o, no.
Właśnie, dobra. No, no nieźle, nieźle, no dobra.
I taką bardziej niebieską może wodą.
Jakoś to może troszkę...
Wow, to strasznie dużo.
No ja...
Takie, o, o, takie, wy, no, takie właśnie, że to wypuszcza tą wodę. Dobra, i wystarczy chyba, bo tej wody tak...
Ale jeszcze tutaj trzeba jakąś buzię zrobić, no.
No to buźkę tak, buźkę zrób jakoś ładną, uśmiechniętą, że to jest wielorybek.
Wieloryb ma takie duże o oko.
Aha, dobra, duże oko musi widzieć, y, jakie niebezpieczeństwa na niego czyhają.
Pyk. I tutaj patrzcie, to się robi te
Dobra, to jest taki troszkę uśmiechnięty wieloryb. No, taki jest dość mm, fajny.
zmutowany wieloryb. Czekajcie, ja bym jeszcze tutaj o tak o troszkę porobiła takich mniejszych tych. Ej, i to jest nawet spoko, mi się podoba nawet.
Mhm. A jakąś wodę robisz? Jakieś fale czy coś takiego, żeby to było widać, że, że to jest...
No, w sumie można było zrobić, ale czekajcie, zrobię jeszcze cienie.
Aha, takie, może jeszcze takie płetwy możesz jeszcze zrobić, no ale jak tam już uważasz?
Ale tutaj jest taka płetwinka.
Aha, dobra. No fajne nawet te cienie robisz, tak wtedy to wygląda bardzo profesjonalnie.
Dobra, i poczekajcie. Mm, no. I jeszcze fale, dobra, ale mamy mało czasu.
Mało czasu, trzydzieści trzy sekundy, no to tak tylko symbolicznie może, o, że tak wyskoczył z tego oceanu ten wieloryb i tak zaczerpnął sobie, zaczerpnął sobie powietrza i wypuścił tą wodę z siebie, którą tam miał.
Patrzcie, ja bym zrobiła takie coś. Ej, to jest ładne. No nie mam... Tak, ale mamy mało czasu.
No ładnie, wszystko. Nie no, powiem Ci, na początku jakoś byłem sceptycznie nastawiony do tego rysunku, ale teraz jak patrzę całość, to wydaje mi się, że jest po prostu piękne.
Dobra, pyk. Aha, widzisz? Oj.
No nie wiem, czy wy, widzowie, też tak uważacie, jeżeli tak, no to oczywiście napiszcie nam wszystko w komentarzach.
Ja też tak uważam.
Fajnie, ciekawe, już nie mogę się doczekać głosowania i oceniania.
Jakie to jest ładne!
Ładne, no naprawdę. No powiem wam, megaśny rysuneczek, megaśny maluneczek, fajnie, taki w kolorach niebieskich.
To jest mega ładne! Dobra, ej, to jest ładne. To jest ładne.
Więc znowu jesteś pierwsza do, do oceniania, tak?
Tak.
No słuchajcie, dawajcie dużo tych gwiazdeczek, no bo przecież ten wieloryb jest cudowny, piękny, wspaniały.
Mhm, tak. No proszę. On jest najlepszy.
No ciekawe, już nie mogę się doczekać, które miejsce za...
<laughs> No.
Hej, troszkę coś tu widać, ale to jest tak jakby...
Wow. Troszkę jedną dam. Takie, no wiecie, jedną na zachętę.
Takie jakieś takie, no, no nie widać tego, tego zwierzęcia, to widać taki, taki jakby tylko pysk tego wieloryba.
Wiel... No właśnie. No, tak jakby taka...
Oj, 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 to jest wieloryb.
Widać, że ktoś ma talent.
No słuchajcie, czy to jest wieloryb? Ktoś się chyba poddał. Zrobił takiej mozaiki trzy i myślał, że to będzie piękny wieloryb. No ludzie, przecież to nawet nie jest podobne.
Jeju.
No to, no to jest zdecydowanie lepsze niż tamto.
No, okej.
Okej, jest rybka.
Jeden, no. I o tutaj mu też tryska woda.
Tak, tak, tryska woda, więc no spoko i też...
Jest okej. Ja myślę, że ja będę na pierwszym miejscu.
I...
Moje jest takie ładne.
No nie wiem.
O, ale dobra.
O, tutaj ktoś się ładnie postarał.
Damy dwa, ale to jest jakiś taki po... Strasznie po ten.
No ale to jest taka, taka, powiem ci, no tutaj ktoś ma koncepcję, ktoś widzę, że troszkę się na y, tym rysowaniu y, znał.
No, ale dobra, kto będzie pierwszy?
Mi się właśnie ten ostatni najbardziej podobał, chociaż oczywiście twój był, no drugie miejsce, widzisz?
No nie, jestem na drugim. No jak to?
Jednak tak ja myślałem właśnie, że to jest piękne.
O to, no o.
Ktoś tutaj ma talent, powiem ci, y, taki y, malarsko-rysunkowy.
Nie, nie ma talentu. Moje jest najlepsze.
Twoje oczywiście, według nas jest najlepsze, ale widzowie zdecydowali troszkę inaczej, ale drugie miejsce też nie jest złe.
<laughs>
Dobra, rysujemy kolejną rzecz.
A ja się stresuję.
Kolejna rundka i kolejny rysunek, a w...
Świnia. No nie, co oni mają z tymi zwierzęciami?
świnia! Słuchajcie, no to no, no zwierzę to jest trudno yy, namalować, no bo No chyba, że...
Ciągle teraz zwierzątka malujemy.
O, świnka, dobry kolor wybrałaś, bo świnka jest...
No, idealny to jest kolor, co nie?
Dobra, pyszczek ma taki, no i te noski ma takie, takie, to nie jest pyszczek, to jest cała świnka, tak?
To nie jest pyszczek.
Dobrze by było?
Ej, ale czy narysować pyszczek taki jakby?
A może pyszczek właśnie takie, a to dobrze było to, co zrobiłaś.
Dobra.
No dobra, ja, no dobra, zmień sobie.
Nie, bo on był za ten, on był za mały.
I takie ma przecież te no, nozdrza ma takie duże świnka, nie? Takie, no nos taki, takie, takie dwie dziurki duże, nie?
Nozdrza? A, no racja, wiem, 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 wiem o co chodzi.
I tak można by to, to, to tak jakoś, i takie uszy takie jeszcze, no.
Wyeksponować. No. Tylko poczekajcie tutaj i takie uszka.
Albo po prostu świnkę Pepe taką na, <laughs> namalować, jeżeli ktoś umie.
No, jeżeli ktoś umie. Ale dobra, tutaj mamy takie uszka.
No i taki ogonek jeszcze taki zawijany z tyłu. No ale dobra, na razie, na razie uszy. Dobra, świnka będzie, yy, będzie tutaj nasza taka chyba wesoła.
No, oczywiście.
Stawiam na te, stawiam na te yy, dziurki yy, w nosie, ten,
No, tylko że, poczekajcie, bo jeszcze chciałam takie coś zrobić, że... Tylko nie umiem teraz tego koloru ładnego dobrać. Szkoda, że tutaj nie ma takiej, takiej tej pipetki. Co nie? Wiecie, o co chodzi, żeby brać kolory.
żeby do, dobie-, aha, żeby sobie brać ten kolor, który już jest.
Tak jakby...
No właśnie.
O, ale mamy tutaj jakiś.
A to jest co?
Nie, nie, nie. Chodzi mi o to, żeby tak jakby tutaj jej ciało zrobić i taki ogonek.
Aha.
Że ona jest tak przybliżona.
Aha, no to a może tak z, z tyłu takie jakby jeszcze yy, takie ciałko, w innym kolorze taki jakby.
O, tutaj!
No, tak z tyłu, tak, że, żeby tylko taki właśnie może ciemniejszy kolor, że wiecie, że taki z tyłu jeszcze jest.
No. Czekajcie, jak to zrobić? O, tak.
I tam gdzieś ten ogonek, no.
Nie, dobra, to nie wygląda dobrze.
Nie, nie, nie.
Już nie róbmy tego ogonka.
No to dobra, dobra, same ten. No to dawaj ten nosek, żeby było widać, że to jest świnka, bo na razie to jest tylko, nie wiem, coś takiego.
Coś. Makieta. Ale jaki ten nosek zrobić kolor? Taki lekki różowy.
Taki, no taki, albo może ciemny.
O, taki o może.
No dobra, taki, no, dawaj, dawaj, szybciutko, tylko duże, duże ten nos.
Dobra? No.
Musisz duży pędzel wziąć, żeby dwa takie, dwa takie duże, takie.
A, dobra. To... Dobra, to zrobimy troszkę jaśniejszy i te takie dziurki zrobimy takie ten. Dobra, patrzcie, robimy.
No dobra, nie wiem, no to już, już rób tak, jak, jak uważasz.
Tak. No i jak to zrobić?
Ojejku. Ja bym zrobił takie dwie duże, dwa nosy duże takie.
<laughs> O tak, o.
Ojej.
Ale jak? Ej, to jest to, dobra, to już przypomniało.
No nie wiem, słuchajcie. No, o, no dobra. Jeszcze, o, no dobra, jeszcze jakieś oczy.
Ale to wszystko wygląda tylko jak nos.
No nie wiem, dobra, jeszcze, no to nie wiem, zrób jeszcze, zrób jakieś oczy.
I trzeba trochę ciemniejsze tutaj.
Aha, w środku, dobra, no dobra, no dobra, niech będzie taka świnka. Oczy, oczy jakieś, oczy jakieś ładne, no bo już masz tylko trzydzieści.
Jeju, co to jest?
O dobra, teraz już wygląda jak świnka. I może buźkę jeszcze taką, żeby była uśmiechnięta. Słuchajcie, no, no, no to jest, to jest teraz świnka, to jest twarz świnki.
Jeju, co to jest?
A jeszcze taki z tyłu bym dał taki gdzieś z tyłu, taki na cieniutko taki ogonek wystający, że tak gdzieś daleko, daleko, wiesz, tam z tyłu gdzieś wystaje.
Dobra, tylko ja muszę takie...
Dobra. I szybciutko taki cieniutki ogonek jeszcze zrób, taki zawijany, wiesz, jak, jak świnki mają, w innym kolorze jakimś, dobra, wszystko jedno.
Jakieś... No nie, nie mogę.
siedem, sześć, pięć sekund, o tak, o, no tak, tylko tak, tak jakby za niego wystawała taka, o, taki ogonek.
Ale gdzie? Tutaj?
No, o właśnie, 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 dobra, dobra. Ja cię, no ten ogonek jeszcze dodał tutaj naprawdę do siebie.
Jeju, co to?
Dobra, znowu jesteś pierwsza, oceniana pierwsza.
Jaka cute.
No świetna świnka. Jak uważacie, widzowie?
Ej, no ale ona jest spoko.
Podoba wam się?
Ona jest ładna.
Bardzo mi się podoba, bardzo ładna, taka sympatyczna, troszkę taka właśnie z uśmiechem.
No.
O kurde.
No, też fajna, też ładna świnka.
No dobra, ale jej to glut z nosa cieknie.
No, może zakolczykowana taka, wiesz? No, dajesz ocenę jakąś?
Aha, ale no to tutaj mamy ten.
Daj ocenę, daj ocenę jakąś, bo, bo chociaż troszkę.
No to... Ups, nie dałam. Ups, trudno. To jest ten ktoś, kto tak maluje, no.
O, to jest jakaś... To jest ten ktoś, kto tak y, y, dość y, y, specyficzny ma styl, właśnie.
Specyficzny ma styl malowania.
To nie jest taki styl, który można by było ocenić na jakąś gwiazdkę, no bo no żeby to jeszcze, no nie wiem, ja tu widzę jakiegoś człowieczka takiego uciek.
No, no dobra, damy jedno.
O, ładna świnka.
Ale ładne serduszko to mi.
Ładna świnka, ładna. I uszy jakie ładne takie, nie? Jakieś takie.
To takie ma świnia uszy, a nie o takie, o.
<laughs> No, no ale dobra, no spoko.
Jeju, help me, co ja tam...
Słuchaj. Ojejku, świnka, która leży i się śmieje.
Je.
Albo taki, nie wiem, jakiś taki wirus.
<clears throat>
<laughs> Świnka wirus. <laughs> Dajesz jakąś y, gwiazdkę?
Dobra, dam jedno, na zachętę.
Daj jedną. No daj na zachętę, dobra. No i co, zwycięzcami są?
Dobra, kto będzie pierwszy?
No, która świnka najpiękniejsza?
No, raczej nie ja, to tamta dziewczyna będzie. Co?
Co? Zobaczcie, ten rysunek jest pierwszy, a nasza świnka ostatnia?
Oto? Nasze świnki?
Nie.
No nie, to jest jakiś fake.
Nie, czwarte miejsce mamy, no nie. To fake, no przecież to nie może być. To, co wygrało, to jest naprawdę, to ja, to jest coś, coś niesamowitego, to znaczy, no ktoś się starał, ale no słabo mu to wyszło.
To jest coś obrzydliwego wręcz. To jest... Oto? Co to jest w ogóle?
No. No i kolejny rysunek przed nami.
Prezent jest, wreszcie jest to!
Prezent! Jest świąteczna rzecz, która e, będzie właśnie do namalowania.
Dobra, ale ładny kolor.
Słuchajcie, jak tam u was przed świętami? Czy gorączka przedświąteczna już jest w waszych domach? Czy biegacie po zakupach jakichś, po sklepach, żeby to wszystko pięknie, ładnie przygotować? Czy, czy kupujecie prezenty?
Tak, no.
Czy ubieracie choinkę? Wszystko nam możecie napisać w komentarzach tutaj właśnie pod tym filmem.
Dobra. Dobra.
No a my malujemy ten prezent. Ciekawe, co tam w tym pudełeczku będzie ciekawego.
No, o nie.
Monika, co tam spakowałaś w tym prezencie? Czy
Ja tam spakowałam może, w sumie nie wiem co.
nie wiesz? Dobra, ten nasz prezent ma kolor taki jak świnka miała.
Nie, poczekajcie, zobaczcie. Tutaj y, spakowałam czerwony. Hia! Nieważne.
Czerwony chija. No dobra.
<laughs> Nie, nieważne.
<laughs>
Dobra, już nie.
Dobra.
Dobra, ja myślę, żeby to zrobić takie białe, takie zwykłe. Oj, tylko nie od tak, nie od o tutaj, dobra.
Uuu, no dobra, teraz... Aha, robisz takie po prostu teraz te wstążeczki, tak? No dobra.
No, tylko muszę się skupić, bo wiecie, żeby to ładnie wyszło.
Wow. Żeby było na prosto, tak, tutaj jest zawiązane w pionie, w poziomie.
Pyk. Pyk.
No i na górze oczywiście musi być co?
Kokardka, kokardka.
Kokardka, tak. A kokardka będzie w jakim kolorze?
Myślę, że nie wiem w sumie.
Na razie to wygląda jak y, flaga Danii. Nie wiem, Danii.
Dani? A w sumie no.
Troszkę nie wiem, czy tak właśnie widzowie zauważyli.
Dobra, kokardka będzie taka bardzo lekki róż. Myślałam. Myślę. A nie myślałam.
Bardzo lekki róż. No to dobra, no dobra.
O taki. Ładny.
Jest kokardka. No.
I tutaj taki jeszcze zwisający z tej kokardki.
Mhm. Aha, tak. Może za dużo tego było. No albo dobra, no.
Wiem. A czekajcie, bo może...
Takie, takie o tylko.
O.
Troszkę, powiem ci, tak, no dobra, takie wybrałaś kolory, ale te kolory troszkę tak się zlewają, no ale dobra, może coś tu jeszcze będzie.
Ale nie, nie, bo teraz trzeba jeszcze to troszkę wycieniować, wiecie.
Będziesz jeszcze cieniować. No.
Ej, no i jest nawet okej, co nie?
Jest nawet fajnie. No, Mikołaj takie prezenty przynosi.
Pyk.
Wam pewnie też przyniósł szóstego grudnia, no ale oczywiście tak, pod choinkę też, też są prezenty.
Tak, albo przyniesie wam pod choinkę. Gwiazdka, czy tam co wy tam macie.
Zobaczymy, co nam przyniesie i co wam przyniesie. Jeżeli coś wam przyniesie, to też możecie o tym wszystkim nam napisać.
Napisać, tak.
No dobra, Monika tu robi jeszcze jakieś cieniowanie.
Nie, za brzydki ten kolor.
No tak, jakieś to wszystko takie u ciebie wy-, wyszło mdłe.
Mdłe.
No ciekawe, jak to ocenią przeciwnicy.
Oj tam, niech widzowie mi da, znaczy niech widzowie, niech przeciwnicy mi da. No nie, ja nie umiem znaleźć takiego koloru ładnego, co miałam. O, jest.
No, trzeba sobie tutaj poradzić.
Nie ma.
Mdłe, to wszystko mdłe. Tu, no nie wiem.
Oj, dobra, to nie jest mdłe, mi się podoba.
To by się podoba. No dobra, jak ci się podoba.
Ładne są te kolory. Takie ten. Co nie? Nie podobają wam się takie kolory?
No takie, takie, dla mnie to takie za bardzo mdłe. No dobra, ale...
Trzeba jeszcze takie ładne serduszko namalować, dobra?
Dobra, no jeszcze malujemy serduszko i za chwilę przeciwnicy oceniają nasze dzieło.
Pyk.
No i uwaga, słuchajcie, i teraz właśnie nasz maluneczek jest
Dobra, no to nasze teraz pię- Ej, ale to jest ładne. Takie trochę może za bardzo mdłe. Mogłam takie bardziej weselsze kolory zrobić.
taki bardziej tak żywy, takie no właśnie, tak.
Kurczę.
No ale dobra, zobaczymy, zobaczymy.
Trudno.
No, to się ktoś wysilił, proszę was.
No, a więc tak.
No to się wysilił. Hmm, ja nie wiem.
<laughs> To wygra, to wygra, sto procent to wygra.
No nie wolno na taką... To nie, mo-, nie można na taką łatwiznę pójść od razu, że... No nie, no ludzie.
No o co chodzi?
No to ja myślałem...
Przecież to nawet trudno prezentem nazwać.
No widzisz, to ja tak krytycznie patrzyłem na ten twój rysunek, a te, no naprawdę, no to no tu nikt się w ogóle nie przyłożył do tego, żeby zrobić coś pięknego.
Moje. No właśnie, dobra, teraz będzie ładne, myślę. No.
Następne.
A teraz co?
A teraz...
No nie.
No nie, znowu jakieś mazaje. Słuchajcie, przecież tu nawet nie widać. No troszkę może widać, że ktoś tam wstążkę...
Troszkę, o taką kokardę jakby, no.
Tak, tą kokardkę, wstążkę ktoś tutaj niby próbował, ale to wygląda trochę jak rower. No, to jest lepsze. Tu już bym dał chociaż, chociaż troszkę.
No, jeden.
Dobra, tu jest spoko.
Jedną dam. Ale to jest takie też zwykłe jakieś.
Jeden.
No ale no.
No, no dobra, no zwykłe, no ale ktoś tu, ale tu przynajmniej widać, że to jest prezent, bo w tamtych to naprawdę.
Okej. No. Dobra, kto wygra?
O, no i dobra, ale tylko tyle oceniamy. Jest! No jednak zobacz, twój rysunek.
Jest! szesnaście gwiazdek dostałam.
No bo jest, był najpiękniejszy, słuchaj, no.
Wszyscy mi dawali po ten.
Wszystko było tutaj charakterystyczne i ten, i, i ta kokardka, i te wstążki.
Po dużo.
No, no nieźle, nieźle. Gratulacje, Monika, po raz drugi wygrałaś.
Dziękuję, dziękuję.
Kochani widzowie kanału No to gramy, zaczynamy kolejne.
Śniadanie.
Yy, tak, kolejne malunki, to będzie śniadanie.
Wiem, ja zrobię takie naleśniki, takie naleśniczki, wiecie o co mi chodzi.
Naleśniki.
Piękne takie.
A może zrobić takie pudełko do, yy, takie do szkoły, jak się no, nosi na śniadaniówkę taką.
Ale to nie wyjdzie ładnie.
Nie wyjdzie. Dobra, no dobra, ty masz koncepcję, ty robisz.
To nie wyjdzie ładnie. Dobra, ale ja nie wiem, czy to wyjdzie, więc nie krzyczcie na mnie, jak mi nie wyjdzie.
Czy ty, Monika, jesz na śniadanie naleśniki?
No ale to chodzi o takie, wiecie, pancake'i, co nie?
Pancake'i, no dobra, robimy coś takiego. No ciekawe, co nasi widzowie jedzą na śniadanie. Możecie też nam napisać oczywiście. Aha, taki stos tych naleśników, tak?
Tak, i one będą polane takim tym sosem.
Sosem. No dobra, Monika, słuchajcie, ma jakąś koncepcję. Ona tutaj wie, co zrobić. To na pewno teraz już ślinka nam cieknie na myśl o takich pancake'ach.
Tak, o.
To to na słodko oczywiście wszystko, czy jak?
No tak.
Aha, dobra, teraz patrzcie, taki sos ocieka. To jest sos jaki? Czy czekoladowy, czy nie?
Nie, to jest taki specjalny to...
Jakiś... Aha, do pancake'ów taki.
To jest taki karmelowy, ale nie karmelowy, sos sojowy? Nie sojowy, nie wiem jaki, ale to jest jakiś.
Aha, sojowy.
Ja, ja nigdy nie jem z takimi sosami.
Aha.
Tak jakby jakichś naleśników czy coś.
Ale, ale tak wpadłaś na taki pomysł, że, że to będzie dobre na śniadanie.
Tak, bo takie są sosy, no.
No dobra. Śniadanie jest ciężko, mi się wydaje, namalować, no bo każdy je coś innego. Ciekawe, co nasi przeciwnicy namalują, no ale tutaj dobra, już.
Właśnie, ja się dziwię, co, co oni.
Może, może jeszcze, wiesz co, o, dobre, to już jakaś wisienka.
Wisienkę.
Słuchaj, a może jeszcze jakiś taki ten, łyżkę i widelec taki, taki, że ktoś co tutaj próbuje właśnie sobie to zjeść właśnie tym sztućcem.
O! Dobry pomysł. Dobra, czekajcie. Mm. Jakie to jest ładne!
Ładne, słuchaj, bardzo na początku to się wydawało, och, co to będzie, jakieś tylko e, takie mazajki, a teraz jest całkiem fajnie.
Czujcie to? Jakie to jest ładne! No.
Dobra, rób ten widelec, rób łyżkę może obok.
Ale jak łyżkę, przecież z tym się, tego się nie je łyżką.
No, no to, no, no, kto?
Widelec będzie i nóż.
Widelec i nóż, dobra. Widelec ma,
Tutaj zrobię jakiś taki ten. Pyk.
aha, taki nożyk, dobra, spoko. A tutaj widelec.
Tutaj pyk, ale czekaj, ja chciałam jeszcze takie ząbeczki zrobić. Nie, już nie robię takich ząbeczków.
Aha, nie, nie uda się, nie uda się, nie uda się.
<laughs> Widelec to taki, wiecie,
Dobra, to teraz szybciutko widelec. Masz czterdzieści osiem sekund. Aha, dobra.
taki jakiś widły.
No, takie widełki, dobra. No, trochę wygląda to jak kaktus teraz w tym momencie.
<laughs>
Może, może cieńszymi takimi zrób to, tak, żeby z pięć było chociaż takich, tak, no dobra.
No. Raz.
Może, no ciężko.
Nie, ja nie robię z tym widelcem i z tym.
Nie, dobre będzie, dobre będzie.
To jest brzydkie, ale patrzcie, jak mało czasu.
Dobre. No to łyżkę, łyżkę zrób, łyżkę zrób taką.
Ale nie, to się nie je łyżką.
To się nie je łyżką. Kto zje e, czymkolwiek. No dobra, niech będzie.
Tak o?
To jest widelec, to jest nóż.
To u... No dobra.
Słuchajcie, a to jest nasz piękny placek z pancake'ów, e, z taką polewą e, pyszną, aż się wylewa.
<clears throat> Nie, nie, nie.
E, no i oczywiście ta wisienka na górze daje na pewno e, wspaniałe.
Po prostu... No.
Wow! A tu jeszcze zrobiłaś takie e, cieniowanie. No to wygląda nieźle.
Nie, kochani, nie. Cztery sekundy.
cztery sekundy, koniec. Słuchajcie, oceniajcie nasz malunek.
Nie.
Wydaje mi się, że tutaj też masz duże szanse na wygraną, Monika, bo to było piękne.
<clears throat> Może.
Wafle! Zobaczcie, takie wafle w kształcie serduszek.
O, <clears throat> ładne.
Niezłe, niezłe.
Jedno, ale tutaj jest takie czarne.
To wszystko na czarno-białe, no.
No to co to ma być? Wafle czarne? Znaczy no, może i są.
No, ktoś ma koncepcję, wiesz, no, różne są techniki rysowania i malowania.
No.
No to powiem wam, no ktoś miał tutaj coś, jakąś koncepcję, ale powiem wam, że ciężko.
To może płatki jakieś ktoś chciał? <laughs> Trudno poznać, co to.
Może to fasolka jakaś? No ciężko powiedzieć, nie damy tutaj jakiegoś, yy, tak, nic.
Nie wiem, no. No.
Uuu, tu chyba też ktoś yy, pomyślał podobnie jak ty i zrobił naleśnika takiego widzianego z góry, tak mi się wydaje, nie?
Co to jest? Pankejki jakieś, no. No?
Ale czy to jest ładne? Dajesz coś, czy nie?
Nie, bo ja nawet nie wiem, co to jest.
Nie wiemy, co to jest. No dobra, no skoro...
Dobra.
No i tutaj jest...
Jajecznica to jest, dobra.
No jajecznica, dobra, no to tutaj możemy jakiś tam punkcik jeden dać.
No, jeden, no bo ja widzę to jajecznicę.
Dobra, dobra. I jakiś może tościk, zobacz ten żółty i, i ketchup może? No nie wiem co.
Tak, albo jakiś bekon na przykład.
Czy, a, papry, a, no właśnie. No słuchajcie, ten malunek, ten rysunek jest przepiękny.
Wow, pięć gwiazdek.
Tutaj możecie, naprawdę ładne, tutaj naprawdę warto, tak, warto tutaj nam dać jak najwięcej tych gwiazdek.
Jakie to jest ładne! To jest takie ładne!
No i co, czy już, nie, jeszcze śniadanie.
No nie, no co?
Uuu, spaghetti? Czy co to jest?
<laughs> Pakiet.
Czy to ogólnie, czy to może już po śniadaniu ten taki został bałagan po śniadaniu? No słuchajcie.
Ej, to, to mogło być też dobre też, że zrobić taki talerz i tam taki bałagan, tak jakby, co nie? O kurde.
No właśnie, dobra, i zobaczmy. Nie, no wydaje nam się, że tutaj...
Dobra.
Ej, na drugim miejscu.
Na drugim miejscu. To jako... Ej, to jest jakiś fake.
To jest jakieś fejkowe.
To jest pierwsze, to jest, a to jest trzecie.
No tak się Monika postarała, to było naprawdę ładne. I drugie miejsce tylko.
Ale nie, bo mam tyle samo gwiazdek co ten, a ten był pierwszy, dlatego on jest pierwszy.
Aha.
Więc w sumie ja powinnam być na pierwszym miejscu.
No dobra, ale i tak nas nieźle tutaj oceniono, więc się cieszymy. Teraz czekamy na ostatni chyba już maluneczek w tej rundzie.
No, o. Tak.
Dobra, zaczynamy malować. Monika, co ty byś chciała teraz wylosować? Masz jakieś życzenie?
Nie wiem, aligator.
Aligator, słuchajcie, czyli na pewno trzeba zielony.
Czyli ja narysuję może krokodyla?
No to może, no to jest właśnie krokodyl.
Krokodyl, ale aligator to krokodyl w sumie.
No tak, tak, aligator to krokodyl, więc rysujemy na zielono chyba taki długi, podłużny.
No to dobra. No dobra, no.
Ten ogon ma też taki długi, zielony. I same ciało też jest takie...
Ale czekajcie, ja? To jest tak lepiej, jak się takimi cieńszymi takie szkice maluje.
No to no dobrze, zrób najpierw szkic. No ciekawe, jak to Monika sobie tutaj teraz wymyśli. No.
Nie wiem, ja nie mam nic na myśli i to jest jakieś dziwne.
O, to jest ten aligator? Monika, ja bym zrobił...
<laughs> Co to jest?
Nie, ja bym zrobił tak na, na długość i te łapy takie wystają, takie wiesz...
<clears throat> Tak, dobra, wiem.
Tylko grubsze, grubsze tak. Ja bym wziął grubszy taki zielony.
Dobra.
Zrób taką grubą kreskę.
Dobra.
Wiesz, taką, no, no nie taką, taką zaokrągloną, zaokrągloną.
No wiem.
O, i te łapska takie z boku niech wystają, takie człapiaste.
Wiem, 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 ale łoch, no nie.
I pysk taki, no dobra, próbuj. Minęła ci minuta, a ty jeszcze nic nie masz, słuchaj, no jest to ciężkie.
Mam jakieś kółko.
No bo, no bo no, tak, narysować takiego mm, aligatora, takiego krokodyla nie jest łatwo.
<laughs> Aligatora, krokodyla, no.
Łapska jakieś może troszkę ciemniejsze łapy, troszkę cieńsze i takie wystaje, wystające z boku.
Dobra, i teraz troszkę ciemniejszy, no. Tylko że, dobra, muszę troszkę cieńszy wziąć ten, ale ja nie wiem, jaki to...
Takie kłap, o, do, no, no, do, o, no dobra, niech będą.
<laughs>
To słuchajcie, jest aligator, to jest krokodyl. No, no co to jest?
Co to jest? Co to jest?
No powiem wam, najcięższy, najcięższy chyba rysunek, najciężej się go rysuje.
No, i najbrzydszy.
Wow.
Co to jest w ogóle?
No taki jeszcze, jeszcze pysk taki do przodu możesz jeszcze taki dorysować, nie wiem jeszcze, może ten ogon taki, no nie wiem.
Jeszcze pysk, <laughs> no. Czekajcie.
Wyszło jak trochę robak taki, powiem wam, no ale dobra, co to jest, ale wiesz, no, no dobra.
<laughs> Co to jest? No nie tak. <laughs> To wygląda jak jakiś szerszeń.
<laughs> Ja bym dorysował jeszcze ogon taki właśnie, też taki z tyłu, taki długi, no długi, tak, dobra, długi.
Masz taki długi. Aż takiego nie widać, bo ja nie wiem, jakie zakończenie zrobić.
No, o no dobra, już to powiem ci troszkę lepiej, tu przypomina trochę bardziej tego krokodylka.
Matko. To jest coś po prostu okropnego. No spójrzcie.
No, ciekawe jak nasi przeciwnicy będą malować.
Dobra, ja mu zrobię uśmiech, żeby ludzie widzieli, że on jest szczęśliwy, że on się cieszy z życia, nawet jak nie jest ładny.
Czy im... <laughs> No dobra, fajny aligatorek.
No. I co?
No i dobra, może tak zostać, bardzo fajnie.
I co?
Słuchajcie, no musicie to później jakoś ocenić. Nasi przeciwnicy też na pewno próbują teraz to zrobić jak najlepiej, ale czy im się uda równie pięknie jak nam?
Tak. Nie rysuj serduszka.
No nie wiem.
We, wie, weźcie, a tutaj taki ładny. Ej, a może tu można wkleić z internetu?
No zobaczymy.
<laughs>
No, można sobie na pewno tak ułatwić, że sobie na szybciutko ktoś znajdzie na przykład coś i może się wzorować, prawda? No bo tak my tego nie...
No to wzorować, ale wiecie.
No, ale my tego nie, nie robimy. Nie, tu chyba się nie da wkleić.
Nie robimy, bo my jesteśmy naturalni.
Tak, my chcemy po prostu zrobić tak jak...
Co to? Ja tego nie pomalowałam tych łap.
Tak jak... To nic, dobra, dobra, słuchajcie, teraz jest ocenianie i zobaczymy, czy nasz y, aligator będzie jako pierwszy.
Trudno. O.
Tak, jest jako pierwszy, słuchajcie, no, no wygląda to...
Ludzie, ludzie tutaj po prostu sobie myślą, co?
Ale ktoś tam nie zobaczył, jo, co to jest?
No.
Albo wow, ale pięknie i daje nam w tym momencie pięć gwiazdek.
No.
No, piękny aligator.
Ładny ten aligator. Szczerze? To jest ładne.
To mo- a może to jest jakieś wnętrze aligatora, nie wiem, co artysta miał tutaj na myśli.
<laughs> Jeju, no.
No, ale no całkiem...
Trudno ocenić.
No słuchajcie, to jest aligator, to może jest paszcza jego, no ja nie wiem.
Co to jest? To jest aligator? Ludzie nie wiedzieli chyba, co to jest. No ale to jest jakiś... Ja tu widzę jakiś uśmieszek.
Ludzie.
Tutaj. Co nie?
No tak, no ciężko to nazwać aligatorem. Ej, no to jest aligator?
Co to? Jakaś...
To jest y, ten krokodyl?
Jakiś kosmita połączony z nie wiem czym. Z ciałem jakiegoś, nie wiem.
No właśnie, no. Słuchajcie, nie daliśmy jeszcze ani jednej gwiazdki, no bo tu...
No. Jeju.
Nie, no ja jestem zadziwiony, no zobaczcie.
<laughs> Dobra. To przy tych rysunkach nasze są, nasze jest piękne.
Tak, przy tym wszystkim e, nasz wydaje się bardzo ładny.
<laughs> Co nie?
No ale to...
No, ale do...
O, no tutaj coś można by już...
Ok. Ok, ale jeden. No żeby on...
Jeden.
Żebyśmy my byli inne.
Jest ten pysk straszny tego, yy, tego aligatora, tego <clears throat> krokodyla, no ale no wiesz, no było trudne.
Ale to jest taki...
Widać, że to zadanie było trudne.
No.
Każdemu sprawiło wielką...
Co to ma być?
Nie no, słuchajcie, no to nie jest aligator, nawet ani kolory, ani nic tutaj nie podpowiadają nam. No jest jakiś uśmiech, jest jakiś, jest są jakieś oczy, no ale czy to jest krokodyl?
No właśnie.
Tak wygląda straszny krokodyl.
No właśnie. Dobra.
Dobra, myślę, jestem dobrej myśli, że Słuchajcie, nie zdobyliśmy nawet żadnego
O to dostało piętnaście. piętnaście gwiazdek.
piętnaście gwiazdek, tak?
I to piętnaście, i to czternaście. I my jedenaście, aha.
Wow, a my na czwartym miejscu. No słuchajcie, czasami tutaj bywa coś troszeczkę niesprawiedliwie. Ciekawe, jak wy ocenicie malunki i rysunki Moniki. No a my was teraz żegnamy, drodzy widzowie.
O.
Dawajcie nam dużo łapeczek w górę pod dzisiejszym filmem. No i oczywiście szykujcie się do świąt, bo za tydzień święta, bo za tydzień już święta. Tak jest, klikajcie w miniaturki filmów, które teraz widzicie na ekranie. Klikajcie i, i oczywiście odwiedzajcie nasze inne filmiki, oglądajcie je, subskrybujcie kanał. No to gramy z dzwoneczkiem. Do zobaczenia następnym razem. Cześć, pa pa!
Pa!